Witajcie wszyscy, a w zasadzie dobry wieczór, bo teraz to już godzina dwudziesta. Można powiedzieć, że to już jest ciemno. Prawie że się noc zaczyna, co dla niektórych. Co dzisiaj trzynasty, jak co miesiąc, znowu to samo miejsce, Chełmno, z widokiem na, na Wisłę. Wy widzicie most. Po lewej stronie już takie łachy się pokazują, stan wody jest bardzo niski. Te dwa dni deszczu, które były, yy, sprawiły to, że poziom wody na pewno się za chwilę podniesie. No dobrze. Zobaczymy, co tam dzisiaj w radiu. Dzisiaj mam jeszcze taki, można powiedzieć, radiotelefon kryzysowy. Nie jest to Baofeng, to jest T I D Radio H trzy. Zobaczymy, co tam na kanałach P M R też będzie. No i miłego słuchania życzę. Może coś się uda dzisiaj usłyszeć. To jest zawsze jedna wielka niewiadoma. Słuchajcie. Jest ciemno, ale coś tam będzie widać. Zobaczcie, jak tutaj, jak ostatnio byłem, tej łachy nie było. Normalnie wyspa się zrobiła na Wiśle. Nie wiem, dlaczego ten most nie jest oświetlony. Coś tam też wysiadło. No dobrze. Chociaż jest ciemno i tutaj w świetle samochodu pokażę Wam to radyjko. To jest właśnie T I D Radio. Tak to się prezentuje. Jest fajne, bo można je programować przez aplikację w telefonie. Kupiłem je na AliExpress sto złotych, tam kilka groszy. Ogólnie bardzo fajny sprzęcik. Teraz się wygasiło akurat. I co fajne, ładowanie U S B C. Też bardzo ważne, bo jak prędzej tych Baofengów używałem, jeszcze w sumie nadal używam, też fajne radia. Taka typowa amatorska, ale fajne. Tylko że zawsze kłopot był z naładowaniem tego, tego radia gdzieś tam z jakiegoś powerbanku albo coś takiego. Dobrze, dwudziesta już prawie wybija, więc słuchamy.
Dobrze, zaczniemy sobie od, od radia ręczniaka. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś nas tutaj usłyszy, czy ktoś uczestniczy na kanałach P M R. Przypominam, kanał drugi. Więc patrzymy. Test łączności awaryjnej, operator Tomasz z tej strony. Czyli P M R-ka tutaj cisza. C B Radio, kanał trzynasty. Ustawię sobie troszkę szumy, squelcha tak skręcę, żeby jak najwięcej usłyszeć. A wy macie widok na ciemność, nieoświetlony most. Co jakiś czas tam przejeżdża jakiś samochód. To jedyne światło, które tam widzicie. Test łączności awaryjnej. Z tej strony Tomasz, Chełmno.
E, tak samo. No a teraz e, ten Norberta jak za długo, że miesiąc e, ten mostek demontowany, bo to inaczej, bo teraz to już e, wszystkich słyszę na, na Q dziewięć plus sześćdziesiąt, tylko z Dupława na e, plus czterdzieści. Także to bardzo, bardzo ładnie idzie.
Test łączności awaryjnej. Z tej strony Tomasz, Chełmno. Odbiera mnie ktoś?
Jeżeli ktoś jest, to proszę bardzo.
Mleko.
Dobrze, dobrze. No to zapraszamy na wystawę.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne łączności awaryjnej. Zapraszamy kolegów, którzy rzadko e, <laughs> będą na radiu, także prosimy dzisiaj, prosimy dzisiaj, proszę bardzo. E, częstotliwość wolna, proszę bardzo.
Tutaj Tomasz, Chełmno w celu łączności awaryjnej.
Próba łączności na kanale P M R.
Cześć kolego, z tej strony Tomasz, Chełmno. Zgłaszam twój odbiór. O, most się zapalił i ktoś na P M R C się odezwał. Spróbujemy jeszcze wywo- wywołać. Test łączności awaryjnej. Dobrze, podgłaśniam C B Radio.
A teraz coś lepiej jest? Raz, dwa, trzy.
Tu Michał Chełmno.
Bo tak ze słuchawek wychodzę w tym momencie.
Michał Chełmno z tej strony Tomasz, również Chełmno. Słyszę Ciebie jak co miesiąc pięknie i wyraźnie.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne łączności awaryjnej. Zapraszamy takie stacje jak Unisław, Unisław, Solec Kujawski, e, co tu jeszcze, Dąbrowa Chełmińska, Grudziądz i tak dalej, i tak dalej. Toruń, o, proszę bardzo. Proszę, częstotliwość wolna.
Krzysiu Bydgoszcz, witam, pozdrawiam.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne dla łączności awaryjnej. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne dla łączności awaryjnej. Proszę bardzo.
Mas hoje as máquinas está embaixo e eu disse que aqueles gajos estavam aí, aí à salinha. Mas se tiver gajo como é que manda?
Odbieracie, bo ktoś nadaje. Ja mam pięć Q R M-ów.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, test łączności awaryjnej, Tomasz Chełmno z tej strony.
Bartek? Bartek, Bartek, coś się pewnie gdzieś odszedł tam sobie. Herbatę zrobić.
Widać, że na kanałach,
Poczekaj, poczekaj, bo stacja jakaś dalsza jest. Proszę, wyczulcie tam, wzmacniacz włącz, bo jakaś stacja dalsza się odzywa. Proszę.
na kanałach tutaj widać, że na kanale trzynastym C B Radio dużo się nakłada.
Proszę, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne łączności awaryjnej.
Dużo się nakłada na siebie i stąd tutaj ciężko się dostać. A P M R-ka cicho. Zobaczymy jeszcze raz. Kanał drugi, P M R.
Odbieram się, kolego, ale jesteś nieczytelny dla mnie, niestety.
Test łączności awaryjnej, operator Tomasz Chełmno z tej strony.
Nie wiem, koledzy, słyszycie ten sygnał słaby?
Test łączności awaryjnej, operator Tomasz Chełmno. Słyszy mnie ktoś?
Słyszę cię, kolego, że mnie wołasz, ale mówię, ja mam tutaj Q R M-y na trzy cztery esiki, a twój sygnał też jest mniej więcej cztery pięć. Także niestety, nie wiem, może koledzy inni tam z Bydgoszczy słyszą ciebie, proszę.
P M R K cicho, mniej popularny sprzęt.
Za parę minut przejdziemy na U S B, za parę minut przejdziemy na U S B, no to wtedy może będzie lepiej, może będzie lepiej wtedy, ale na razie jeszcze tutaj dla kolegów, co mają tylko A M, to, to jesteśmy tutaj w tej częstotliwości i modulacji. Tu Marek Chełmno.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Tomasz Chełmno z tej strony w celach łączności awaryjnej.
Wtedy nie odbieram, za dużo mam Q R M-y. Spróbuj.
Zdzisław, ja mam cały czas, cały czas.
Tylko że Zdzisław coś tam, coś tam, no ale, ale więcej nie mogłem zrozumieć. Mówiłem, może ewentualnie później na U S B spróbujemy, nie? Jeszcze kilka minut i potem przejdziemy na U S B, będzie pewnie lepiej. Także zobaczymy. Proszę, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne łączności awaryjnej na modulacji A M. Proszę.
Takie bardzo silne stacje to przebicie mają ogromne. Ja tutaj na czterech watach z anteny samochodowej nie mam szans.
No bo mam
Jedno to jest co fajne, można osoby już po głosie poznać. Są z reguły co miesiąc ci sami. Dzisiaj taki głos właśnie dziecka. Nowość. Niech się młodzi też uczą. No, ciągle słychać jakieś właśnie dziecko, które ten kanał dosyć blokuje. Dużo, dużo mówi. Tak zwane rzucie szmaty. Bardzo to przeszkadza.
Anteny im ukradli.
Dzisiaj też jest tak, że niebo strasznie zachmurzone, pogoda bardzo pochmurna, wszystko ma wpływ.
Norbert, zobacz na P M R-ze, będziesz mnie słyszał na pewno, tylko że teraz nie chcę włączyć się, bo koledzy rozmawiają.
Odbieram cię, odbieram cię, tak cztery cztery, tak <laughs> można powiedzieć takie słabe cztery cztery. Okej, wszystko doleciało jak najbardziej. Dobra, no to czekamy wtedy na U S B, yy, jeżeli przejdziemy za chwileczkę. I Tomek Chełmno tutaj się odzywał. Tomek?
Tak, jestem, jestem.
My chyba nie mieliśmy jeszcze łączności.
E, raczej nie, ja tutaj sobie tak dojeżdżam do Chełmna, e, przy Wiśle zawsze sobie stanę trzynastego i takie testy prowadzę.
Porozmawiamy może sobie za chwileczkę, dobra, żeby tutaj nie, nie zaśmiecać yy, kanału. Dobra, Zdzisiu, proszę bardzo, da, dalej tam nawołuj.
No bardzo proszę do wszystkich stacji, bo mi tutaj się kurczę drugie radio włączyło. Eee, proszę bardzo, proszę bardzo, zapraszam do łączności awaryjnej. O, e, zapraszam do łączności awaryjnej, proszę bardzo, bo już za y, trzy minuty przejdziemy, czy cztery za na U S B i do, do takich zwykłych rozmów, także wtedy może być problem. E, prośba do kolegów, żeby dłuższe przerwy robić na przeciśnięcie P T T, żeby mógł ktoś wejść z brekiem. Proszę bardzo. Norbert, do ciebie, wejdź na P M R-a.
Brek, brek, tylko z tej strony chwilę Adam Świecie do Tomka z Chełmna. Czy ty masz S S B?
Nie, niestety nie mam, ja tutaj tylko, tylko to właśnie na A M-ach.
Okej. Tomasz, bo ty jak nie masz S S B, to wejdź na chwilkę dwa kanały wyżej, yy, chwilkę pogadamy i potem ja tak pójdę na S S B, bo tu raczej chyba więcej osób się już nie zjawi, no okej?
Okej. Jestem.
No ma raz w prawo, raz w lewo, ale tam nie wiem, kurczę, kiedyś próbowałem, to się zawieszała synteza, nie wiem, te przełączniki, może tam bym musiał popsikać albo co. Nie przechodzę, ale tam się i tak nic nie dzieje, i tak się nic nie dzieje. Żeby miało S S B, to tak, to bym tam kurde szalał, ale tylko same ten, to same A M i, i to wszystko, nie?
Dokładnie, dokładnie. A ten, a to jak, to jak będziesz jechał w razie do mnie wtedy, jakby w razie tam pasowało, była pogoda i to te anteny, to byś wziął tą pastę, najwyżej ci zapłacę za tą pastę, yy, byś mi tam te potencjometry wpakował.
No i miałem wejść.
Tomek, Tomek.
Jestem, je-, jestem, jestem.
Jeszcze jeden kanał w górę.
Dobra, kanał szesnasty jestem.
Chłopaki na, na te, we, weź mi, bo nie wiem, bo Adam Świecie z tej strony się kłania jeszcze raz. I mówię, nie, chyba nie mieliśmy łączności, dlatego mówisz, że po prostu z samego Chełmna nie nadajesz.
Yy, Cześć Adamie, słuchaj, ja, ja ogólnie jestem tam z okolic Świekatowa, ale, ale u mnie z tymi łącznościami tam zawsze było bardzo słabo i zawsze jakieś lokalizacje sobie wybieram i podjeżdżam. I tak od y, dwóch albo trzech miesięcy y, do Chełmna sobie podjeżdżam.
A, okej, okej, bo przy, przy, przed chwileczką właśnie Sławek ze Świekatowa tam y, rozmawiał, jak słyszałeś zresztą.
Tak, słyszałem, ale też y, miesiąc temu on się odzywał y, i zauważyłem, że on jest w sumie od niedawna, bo on opowiadał, że, że kiedyś tam y, był krótkofalowcem, później to przestał, ale, ale fajnie to, że, to, że ktoś z moich stron też tam jest, więc y, będę próbował też i u nas.
No ale tam więcej jest. Tam jest i Grzesiu, i właśnie i Sławek, i tam jeszcze, jeszcze ktoś, jeszcze, jeszcze, jeszcze chyba Stasiu w Szewnie niedaleko też, czy tam, nie wiem, czy teraz jeszcze yy, cały czas nadaje, bo go ostatnio nie słyszałem. No ale ogólnie to taka tam ekipa zawsze była i to już od kupę, kupę lat.
Tak, u tego Stasia w Szewnie to kiedyś nawet miałem przyjemność być. E, jeszcze Marek e, też z Zalesia, tylko Marek już chyba przestał, a Stasiu długo go nie słyszałem.
No dokładnie, dokładnie, no to, ale to tak chciałem, mówię, bo myślałem, że mówię, pogadam z tobą chwileczkę, jak nie masz S S B, no to więc wiesz, za chwilę ci tak uciekniemy, to tam raczej zbytnio sobie nie posłuchasz, nie?
Dokładnie, ale wiesz co, ja mam jeszcze takie to radio e, Tetsun, ono jest bez nadawania, sam odbiór, tam mam e, e, U S B, S S B, e, ale zasięg tego jest taki troszkę skromny, to jest też takie radio awaryjne.
Nie rozumiem, no ale fajnie, że tutaj to, to zjeżdżasz i czasami, że tak powiem, ja, ja też nie zawsze mogę się odezwać, jak mogę, to się odzywam, ale nie, nie, wiesz jak to jest z czasem.
Wiem dokładnie, ale piękna zabawa. Dobrze, to wybiła godzina dwudziesta, już jest trzydzieści dwa. Uciekaj na kanały do chłopaków i, i dziękuję za łączność.
Jakby co, to ja tutaj też na dziewiętnastym kanale stoję, jakby, jakbyś tam przejeżdżał czy cokolwiek, ale to jak już to tylko popołudniami, bo od rana do piętnastej to jest tak w pracy, a potem różne jeszcze rzeczy człowiek wiadomo robi, ale jeżeli jestem, to się odezwę. Ogólnie tutaj mówią na mnie ogólny świecie.
Dziękuję bardzo, będę pamiętał, na pewno się odezwę.
Hej.
Mleko, mleko.
Cześć Kolombo.
A witam cię, Adaś, witam. Adasiu, słuchaj, podałbyś tam raporcik tak wstępnie, jak tam leci twój kieruneczek?
Ja już podawałem, ale wy żeście uciekli z kanału jedenastego, ale w tej chwili leci to pięć sześć do pięć siedem.
No ja to muszę ci powiedzieć, że
No dobrze, muszę niestety łączności kończyć. E, dzisiejszy dzień można powiedzieć, że jeszcze bardziej udany niż ostatnie, więc, więc super. Życzę Wam miłej nocki. Dobranoc.